Mama dała bezpośrednio na języczek. O.
Tak, tak, ale dobrze, dobrze, już nie wygłupiaj się. No, nie wygłupiamy się, kochanie. Z dziadkiem się popisuje się, widzę właśnie.
Popisuję się.
Dziadek tutaj widzę.
Jakby coś, to to nie jest do wyrzucenia, to pudełko. Słyszycie, to nie jest do wyrzucenia.
Które?
To nie jest do wyrzucenia, żeby nie wyrzucić go.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, idę.
Dobrze, kochanie. Idź, idź.
Mhm.
A czyś ci nic nie kupić, Magdulek?
Nie.
Wszystko masz?
Wszystko mam.
Ale jemy, jemy, tego nie plujemy. Nie plujemy, <laughs> nie plujemy.
Bardzo zdrowy i chudy sernik. Tym razem jedzenie naszego nowego sernika będzie jeszcze bardziej bezkarne.
Nie plujemy, kochanie.
I jeszcze będzie
Nie plujemy.
Rozgrzej piekarnik na 180 stopni, 400 gramów serka śmietankowego, który ma
O, moje kochane śliczne.
Mało, oj, mało ma nasz serek.
O.
Wcześniej ten serek odsączyłyśmy serwatką. Do tego dodaję cukru.
O, o, o. Oj, dzisiaj tak jemy i nie jemy, tak.
Wanilii.
Tak się bawimy tym jedzeniem dzisiaj.
Są
O, się dzisiaj bawimy.
Będę. Ja to wszystko mieszam teraz.
O, o, pa, pa, pa. O, o.
Zrobiłam serek, ale została mi taka laska wanilii już bez tych nasionek w środku. Nie wiem, tutaj wkładam laskę wanilii do cukru.
Co to dziadziuś tutaj śliczny?
Zamykam słoiczek i w ten sposób mam cudowny domowy cukier waniliowy. Agata, ty